Siema, widzowie, dzisiaj będziemy grać w My Restaurant Tycoon 3. To jest kolejna część My Restauranta Tycoona 2 i po prostu My Restaurant Tycoona. To jest aktualnie w wersji alfa. Kosztuje tam 25 robux, więc nie dziwię, jak tam jakieś glitche. Tu bierzemy już tą plota, widzowie. Bierzemy nowego save'a. Mamy farmę do wybrania. Mamy domek, ciekawe. Mamy jakiś Peanut World Bistro, nie wiem, jak to przetłumaczyć. Mamy modernistyczną kawiarnię, fajnie nawet wygląda. Mamy Cozy Shed, jakiś White Box Bistro, Cozy Restaurant. To wygląda fajnie. Mamy też Glass Cafe, widzowie. European Restaurant, Modern Hall, to. U, fajny na ten desertowa, widzowie. U, to jest fajne. Mam jeszcze Trendy Restaurant. Turret. Mamy Rustic, okej. A ten... O, turret, widzowie. Może on będzie jakoś fajny, bo ja myślę ten czy ten, widzowie. Chyba wybieram ten. Jakim by tu wybrać jedzenie? Mam China, India, Italy, Japan, to, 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 to. Jeszcze tutaj, ło. Dla tych krajów. Ja chyba sobie zabiorę, widzowie, Japana. No, jak tu nazwać by swoją restaurację? Może widzowie, pomyślmy, dobrze, może Może sobie pomyśleć, jak dobrze nazwać restaurację. Mówię, misiownia. O, tak nazwiemy, widzowie, restaurację. Już pierwsi klienci idą. Dajemy go tu. Tutaj damy tam klientów. No, zobaczymy coś, co oni zrobią teraz. Chyba coś szukają, mi się wydaje, widzowie. Zobaczymy. No, oni są dwa rameny. Dobrze. Zrobimy im, widzowie, dwa rameny. U, kolejni klienci. Muszą chwileczkę zaczekać. Ty, nawet nie tak patrzę, to ładna jest ta restauracja.
Ładna jest. Bo mam jakiś chopping level na 4. Ciekawie. No, bierzemy kolejne. Kroimy, widzowie. Dajemy, żeby się ugotowało. Ta rzecz. Hop. O, znów mam boil. Później dam im tam miejsce. Widzowie. Dobra, chodźcie. Tu dam wam. Teraz ramen. Masz ramen ty i ty też masz ramen. Ramen. To tutaj jest jakiś build, czy coś do budowania. Moje menu, tu mamy ramen. Można jakoś boostować, nie wiem jak, widzowie. Staff, czyli no pracownicy. Upgrade. Ciekawe. Dużo tych upgrade'ów trochę. I shopa. W ogóle, widzowie, gdy kupowałam tę gierkę, to jeszcze kupiłem sobie automani, tylko że automatycznie mi zbiera kapuchę. O, jak tutaj widzieliśmy. No, 22 dolki. Nie tak źle. Także nie zapomnijcie o subie i lajku oczywiście. Dobra, idziemy gotować. O. No i koleżka wbił. Witam. Witam pana. To jest exclusive client, widzowie. Dobra, muszę dać tu. Muszę ugotować kolejne. Dobra, gotujemy tu sobie kolejny ramen. Ej, no nie ma, pa. No nie ma. Nie ma miejsca. Stachu, nie ma. Tłum jest. Ja. Naszemu, że jest tłum, nawet mamy 4 osoby. To jest nawet już dużo. No dobra, mamy 122 kasy. Na co byśmy mogli pozbierać? Ja bym sobie pozbierał, widzowie, na tego. Na kelnera, bo kelner by się przydał jeden. Żeby już nam trochę robił. O, oni już zjedli, dobra. O, dali już kaskę, widzowie. Tam ile też 22. Spoczko, spoczko. Aha, ja tu muszę dać finish. Dobra, dam im to już. Zauważyłem, że jeszcze, widzowie, pod shiftem się biega. To jakieś collectible, co tu mam? Tu mam jakieś sushi, to i to. Może sobie zabiorę to. I sushi dostałem. Ty, 6 dolków, nie tak źle.
No także o, mamy kolejnych klientów, zapraszam, zapraszam. Bierzemy dishes, ale ta grafika jest taka fajna. W ogóle porozglądajmy się na mapie. Mamy 0,0,2 gwiazdki. To jest jakaś lodziarnia, to jest jakaś sklep z rybami, tu sklep z mięsem. Tu jakaś piekarnia, tu supermarket, widzowie. Tam jakaś farma, jak widzę. Chyba tyle tak to z rzeczy, które pewnie można tam chodzić. To jest jakieś jeszcze koło fortuny. Dobra, wchodzimy tam, bo i tu jeszcze klienci czekają. To musimy, widzowie, teraz zrobić im sushi. To robimy im, widzowie, sushi. No, dawaj. Move, move up and down, dobra. Dostał typ sushi. No i teraz jeszcze sushi zamawiają. Ja pierdzielę, widzowie. No tak jak mówiłem, to chyba sobie kupimy kelnera. A widzowie, nie zapomnijcie o subie i lajku. To was nic zakosztuje, a mnie to motywuje do nagrywania kolejnych odcinków dla was. Dobra, on tu sobie je to sushi. Fajnie, fajnie. A i oni teraz chcą ramen, widzowie. To szybko kroimy. On pewnie też będzie chciał, oni też będą chcieli ramen. Założę się. Ja chyba sobie może kupię jednak kucharza, bo kucharz by się przydał. No, mówiłem, że będą chcieli ramen. Dobra, dam mu już jeden ramen. Sobie, a tu mogę zabrać kilka razy? O, zabrałem dwa razy. Dobra, kroję to. Teraz musimy gotować wodę. Finish. Teraz wodę. To jest jakaś smutna babka. To jest jakiś podróżnik, ciekawe. To jest jakaś babka czerwona, to jest jakiś rudzielec. Ty, żeby się nam tu nie spaliło nam, widzowie. Szybko musimy kroić i dać boil. Smażymy, smażymy tutaj. Znaczy no, gotujemy. Dobra. Kupujemy tu chop. I robimy jeszcze jeden. Znaczy, jeszcze jeden ramen, widzowie. Robimy. Znaczy, w sumie po tym kupię kucharza, mam taki plan. Chyba oni chcą ramen. Najpierw im dam, bo jest bliżej. I macie, macie, macie. Jedzcie, jedzcie. No i jak smakuje wam autorski ramen? Smakuje? A wam? Chyba im smakuje, bo jedzą. Widzowie.
O, collect dishes. U, dali 28 dolków i tu tak samo, nice. Ty zaraz, widzowie, będziemy mieć na kucharza kolejnego. Tutaj jest build mode, tu widzę, tu jest Ctrl C, ja to kopiuję i ja. O, kolejni, u, mamy kolejną porcję. To jest, tu jest nigiri. To też kosztuje 6 dolarów, nie tak źle. Teraz musimy zaserwować 4 dishes. Przyjdą kolejni? Czy jak to, widzowie? Oni od razu z ramenem chcą. No to dobra, no. Musimy, widzowie, robić ramen. Jak oni chcą. Sługa musi przecież, widzowie. Ale ta restauracja jest taka piękna. Gotujemy tutaj ramen. Mamy kolejny, musimy zrobić ramen. A ten ramen to 11 dolków, to nie tak źle, widzowie. No, dobra, lecimy. No, dawaj, gotuj się. Mamy ramen, widzowie. Serwuję im to. Typ chce sushi, to mu zrobię sushi, widzowie. Gotuje się nam sushi. Jeszcze musimy to zawinąć. A już dam im to sushi. W ogóle, co tu jest? Jakaś mapa. Uuu, Japan. Mam jeszcze tyle dań do odkrycia. Ciekawe. U, tylko nie 22 dolarki. Nie tak źle. Czekam, aż oni, widzowie, zjedzą. Bierzemy dishes. No i co będziecie chcieli? Znów. To jest, ja mam, to jest ten coś ludzi. Mamma mia, brand. Nowa restauracja w mieście. Ble, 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 ble. Kurde, przypadkowo klikam tam jedynkę cały czas. Oni chcą ramen, a wy chcecie miejsce do B. Robimy im ramen. Kurde, to jest fascynujące, jak gotujemy ramen, widzowie. To jest najlepsza rzecz. <laughs> To jest najlepsza rzecz po prostu. Bo musimy im zaserwować. Mamy kolejne jedzenie. Co to jest? Ja chcę to, jest jakieś mochi. 5 dolarów, ty, nie tak źle, widzowie. No i mam gotowe, zapomniałem. Wypadło mi to z głowy, widzowie.
Oni czekają na ramen. Ja już sobie jeszcze dwie porcje takie muszę zrobić. No, bo kliknąłem. Robimy. Tutaj się jajko gotuje. Nie zwróciłem na to uwagi, widzowie. No, jak dotarcie do tego momentu, to możecie napisać ramen na przykład. Ramen możecie napisać. Dobra, czyli oni nadal czekają i on też tam czeka. Czyli będziemy mieć w sumie trzy rameny do rozdania im. Gotujemy ramen. Teraz mamy questa Collect Dishes 5 times, czyli muszę zabrać te 5 razy dishes. Nie wiem, o co im tam chodzi, ale zobaczymy. Oni się tam jedzą. W ogóle mogę otworzyć te drzwi też tak zobaczyłem. Dobra, lecimy, lecimy. O, to jest to, widzowie, to collect dishes. Oni będą chcieli jeszcze zamówić, kolejna kaska. Oni też będą chcieli, ja. Oni chcą mochi. Znaczy 4 razy mochi będziemy musieli, widzowie, zrobić. Ciekawe, jak się robi. No, mam teraz leci spinować i co? Takie łatwe, widzowie, to mochi. Jest takie łatwe i szybkie. Bo ten ramen to tyle zajmuje. Chyba masz mochi jedno. Mam mochi drugie. Masz kolejne. I masz kolejne. O, kolega do mnie znów dołączył. Dobra. Dobra, jak oni to kroją, widzowie? O, mój kolega przyszedł. O. Mój kolega ma drink. Napiszę mu, okej. Okay. Dobra, robimy tu. Tutaj w ogóle mogę już, widzowie, kupić kucharza. Zobaczymy, jak on będzie się sprawować. Dobra, widzowie, jesteśmy już. Tutaj, o, tu już kucharz dzielnie robi. To mu pomogę, widzowie, bo by się przydała kolejna pomoc. Robimy to. Up and down. Dodam im to nigiri, sushi. I oni tam to jedzą, widzowie.
A oni coś już zamówili? Ta ona zamówiła sushi. No sobie jedzą. Dobra, kolejny. Co to jest, widzowie? Jakiś udon noodle. Uuu, 12 golda, widzowie, kosztują. Ciekawe, jak można upgrade'ować to. I są kolejne ramen. To im robię. Ramen, widzowie. Gotujemy, gotujemy ramen. Hopsa salsa. O, mamy Age Frying level 5. Dobra, dam te sushi i jeszcze ramen raz, ramen dwa, widzowie. No i sobie to jedzą. Muszę teraz zrobić z pięciu stolików kasę. Dobra, ciekawie. Może jakiś za niedługo upgrade wleci, może tip jar? Nie wiem. No zabiorę to już wam. Oni jeszcze będą chcieli coś zamawiać? Serio? Ja cię kręcę, dobra, on chce mochi. Oni chcą udon soup, to im to robimy, widzowie. On robi mochi. Dobra, to się robi, dobra, najpierw ciącie. Grzybków chyba. Dobra, już mamy. Zanosimy, widzowie, im. Że udon soup kolejny. On je tam, oni tam jedzą. Zobaczymy. No, no, zjedzcie to. Zjedzcie tą. Jedzą to, o. Oni będą nadal chcieli zamawiać. Ty, ile tu jest kasy, bo mi zasłania. To jest chyba, mi się wydaje, 39 kasy. Kurde, szybko bo przeniosłem. Oni kolejne mochi, widzowie, będą chcieli. Ja pierdzielę. Ona się powoli robi już tłum. Nawet. No, dobra, musimy dać mochi szybko, widzowie. Oni chcą noodle zupa, okej. Dawaj. Krój tu, krój tu, maniek. Nadal tu jedzą to mochi. Aha, bo ja chcę. No czemu tak dopiero teraz tak to robi? Czemu? No to jeszcze ważne, widzowie, nie wiem co. Ja zapomniałam, co chciałam powiedzieć. 40 kaski już, widzowie, nice. A ona chciała ramen, a udon to on chciał. Widzowie.
Puścił oczko do niej. Ja pierdzielę, widzowie. No. Wiecie, tu sobie to jest kolejni klienci. No i czy zjedzą? Zjedli, widzowie. Jeszcze coś chcą. Ciekawe, co będą chcieli jeszcze. Ciekawe, kto szybciej. On, czy on, czy oni? O nie. Się nie zdecydowali. Tu mamy jakieś zupę, jakieś to, jakieś to. To może to? Chicken te, jak. U, 10 golda. Widzowie, to już będzie na koniec tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subie i lajku. To mnie to motywuje do kolejnych filmów i nara!